Na szkołę!
Jak idziemy do szkoły, my mamy dwa oleje, co my y, i,
Po, włożymy na nogi albo na szyję.
i na szyję.
Mhm.
To jest Thinker. To jest na y, to jest na, żeby na mózg.
No, na mózg, żeby dobrze myśleć.
Żeby no.
A Jula twój?
A to jest
Strong.
stronger. To jest, żeby ty jesteś twarda.
Twarda, silna, zdrowa, tak?
No silna.
<laughs>
Silna i zdrowa.
Super, super.
I ty dasz na nogi.
Mhm. Super. Smarujesz i ubieracie skarpety i lecicie, nie?
Tylko musisz jedną nogę trochę posmarować i wtedy
Mhm. I Kalunia zawsze lubi, jak wy robicie to, nie?
tak zrobić i już.
Ona was ogląda.
Kalunia kocha oleje.
Mhm. A powiedzcie, a jakie jeszcze pl- używacie? Co, coś macie jeszcze w swoich plecakach?
Tak. Ja mam ja mam tu wyższające Brave, to jest dla twoje serce i i Rescuer to jest jak Deep Blue, ale jest y, dla dzieci.
Powieszone? Mhm. Bo ty ciągle gdzieś się przewracasz i coś, nie?
A ja mam,
<laughs> Albo ktoś na ciebie wpada.
I ja jeszcze mam dla astmy Breathe Stick.
Poczekaj, Julcia.
Ja tu tak o sma smaruję.
Smarujesz?
I jak idę do szkoły, jak jest, y, jak musimy iść na, y, na lunch, mamy On Guard spray.
Lunch? Mhm. I to jest tak jak sanitizer, tylko że bez alkoholu, nie? Super pachnie, bezpieczny, możesz rękoma jeść od razu, nie?
a ja mam, a ja mam
Pamiętasz, jak on się nazywa? Kol.
Calmer.
Mhm.
To jest dla twojego mózgu też.
Tak.
Możesz na szyi też.
Tak. I jest na uspokojenie, nie?
A no, no tak.
Bo ty, Jula, jesteś szalona. <laughs>
Ale ten nie mówię, bo to jest taki sam.
Taki sam, bo wy macie swoje zestawy, nie? Mhm. Super. I teraz co? Ubieracie skarpety i lecicie, tak?
Tak.
Okej, super. Dzięki.
Pa!